Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej. Proszę Państwa, kanwą do dzisiejszego spotkania jest wczorajsze Święto Dziecka i życzenia, jakie skierowała do polskich rodziców i do polskich dzieci pani premier Beata Szydło. Proszę Państwa, my składamy apel do pani premier, ponieważ odbijamy się niczym piłeczka ping-pongowa od ściany, jaką jest beton w Ministerstwie Sprawiedliwości, który nie staje w obronie polskich obywateli, jakimi są polskie dzieci i polscy rodzice, którym te dzieci są odbierane. Polskie państwo nie tyle, że nawet nie broni polskich rodzin przed rozbijaniem i zabieraniem dzieci na wnioski innych państw członków Unii Europejskiej, ale nawet wspiera ten proceder. Mamy do czynienia z dwoma zastraszającymi procederami. Po pierwsze, państwo polskie uczestniczy bardzo ochoczo i chętnie w procesie odbierania dzieci przez instytucje państw trzecich, a po drugie, państwo polskie wspiera proceder adopcji dzieci przez pary z innych krajów Unii Europejskiej. Te dzieci tracą, tracą kontakt z naturalnymi rodzicami w Polsce, tracą kontakt z polskością i stają się tak naprawdę same ofiarą procederu, który ma na celu tylko i wyłącznie zarobek z racji na świadczenia socjalne, jakie pobierają rodziny zastępcze tych dzieci. Stąd też kierujemy apel do pani premier, aby wpłynęła na pracowników Ministerstwa Sprawiedliwości, z którymi mieliśmy kontakt powielokroć, czy to na posiedzeniu Komisji Łączności z Polakami za Granicą, czy też w bezpośrednich relacjach. I ci urzędnicy naprawdę nie dają rękojmi, że to są polscy urzędnicy, ponieważ działają wbrew interesowi obywateli, jakim jest pozostawienie tych dzieci w Polsce.
Szanowni Państwo, do członków Komisji Łączności z Polakami za Granicą naprawdę dochodzą dramatyczne apele, apele rodziców o to, żeby pomóc im, żeby, te, żeby swoich dzieci po prostu nie, nie utracili. My mamy takie dwie sprawy, z którymi ministerstwo jest zaznajomione, z którymi Kancelaria Prezydenta również jest zaznajomiona. To są sprawy pani Urszuli M. i Sylwii S. Te panie nie chciały, żeby podawać ich nazwiska. Natomiast w tych, przypad- w tych przypadkach ministerstwo generalnie nic nie robi, mimo że są możliwości, że są umowy międzynarodowe, na które możemy się powołać. I tutaj absolutnie skandaliczne są zachowania właśnie przedstawicieli Ministerstwa Sprawiedliwości. Od trzech posiedzeń Komisji Łączności z Polakami za Granicą omawiamy kwestię odbierania polskim rodzinom dzieci za granicą. I tutaj postawa zarówno pana Łukasza Piebiaka i pana Kosmulskiego jest absurdalna, jest skandaliczna. Ci panowie wprost mówią, że oni się będą trzymać literalnie przepisów, ale oni się nie trzymają tych przepisów tak, żeby rzeczywiście, kiedy mają możliwość pomóc, pomóc właśnie polskim matkom. My tutaj można przejrzeć, jak, te, jak ta komisja funkcjonowała przez ostatnie miesiące. Jest rozpaczliwy apel matki i w jaki sposób zachowują się poszczególni urzędnicy właśnie z ministerstw. Jest szereg możliwości, jak możemy dotrzeć do, do tych międzynarodowych gremiów, jak możemy pomóc rodzinom. Natomiast w tym przypadku nie, ten apel rodziców po prostu trafia w próżnię. Ministerstwo absolutnie nie chce się tym zajmować i panuje jakaś dziwna zmowa milczenia właśnie w prokuraturze, w sądownictwie i polskie rodziny nie otrzymują pomocy, nie tylko za granicą, ale właśnie wewnątrz naszego kraju. Mamy tutaj też przedstawiciela Stowarzyszenia Wolne Społeczeństwo, który prowadzi od dłuższego czasu właśnie te sprawy, apeluje nieraz do rządu, do prezydenta, do poszczególnych urzędników i oni umywają od tego ręce, więc dzisiaj staramy się pomóc tym rodzinom, nagłośnić te sprawy, ponieważ oni mówią, że właśnie jest wokół tych spraw wszystko wyciszane i apelujemy do pani premier, która wczoraj mówiła tak wspaniale o dzieciach, żebyśmy w końcu pomogli tym polskim dzieciom.
W ubiegłym tygodniu Stowarzyszenie Wolne Społeczeństwo dowiedziało się, że belgijska organizacja Het Kleine Mirakel, Mały Cud, oferuje dostawę polskiego dziecka w czasie krótszym niż jeden rok za dwanaście tysięcy euro, to jest pięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Organizacja zobowiązuje się dostarczyć dziecko zdrowe. Zgodnie z kodeksem, z kodeksem rodzinnym i opiekuńczym adopcja zagraniczna jest dopuszczalna wyłącznie w przypadku niemożności zapewnienia dziecku zastępczego środowiska rodzinnego w Polsce. Dzieci zdrowe, dzieci takie, jakie są przekazywane przez tę organizację do adopcji w Belgii, bez kłopotu mogą uzyskać opiekę zastępczą w Polsce. Jedno z tych dzieci, siedmioletni Michałek, z takiej rodziny zastępczej, zapewniającej znakomitą opiekę, został zabrany, mimo że był do tej rodziny bardzo przywiązany. W tej sprawie interweniował poseł Paweł Skutecki, kierując do Ministerstwa Rodziny wniosek o uchylenie decyzji albo stwierdzenie jej nieważności decyzji o zgodzie na adopcję zagraniczną. Takie przypadki pokazują, że za zabieraniem dzieci i za adopcjami zagranicznymi stoją finansowe interesy.
Szanowni Państwo, ten apel dla pani premier jest jakby pokłosiem tego, co dzieje się już od kilku tygodni, a nawet i miesięcy w naszych kontaktach z urzędnikami Ministerstwa Sprawiedliwości. My już w zasadzie nie mamy żadnych możliwości, żeby wpływać na to ministerstwo, żeby w jakikolwiek sposób dochodzić praw ludzi, obywateli polskich, którzy się do nas zgłaszają z bardzo tragicznymi, z tragicznymi sprawami. W tej sytuacji, skoro pani premier wczoraj w swoim wystąpieniu zaznaczyła, że dzieci są dla nas w zasadzie wartością najwyższą, są dla nas bezcenne, Mamy nadzieję, że również ten, ten apel i ten pogląd pani premier odnosi się do tych dzieci, które są z Polski wywożone bezprawnie za granicę, które są z Polski zabierane polskim matkom, polskim rodzinom i przeznaczane do adopcji w Niemczech, w Belgii, w innych krajach Europy Zachodniej. Jeśli tak jest, to prosilibyśmy panią premier również o to, żeby do tych pięknych życzeń dołączyła dla tych dzieci prezent praktyczny. Prezent, który pozwoli im zostać w Polsce z matkami, z rodzinami. Ten prezent to będzie kontrola w Ministerstwie Sprawiedliwości, być może audyt w Ministerstwie Sprawiedliwości i interwencja, żeby ci urzędnicy, którzy dopuszczają się arogancji i cynizmu wobec polskich matek i polskich rodzin, nie byli dłużej pracownikami ministerstwa, które podlega przecież pani premier. Ci urzędnicy nie wykonują również poleceń pani, zaleceń pani premier, ponieważ skargi skierowane do kancelarii pani premier, a później przekierowane do załatwienia przez ministerstwo, również nie, nie uzyskały żadnego biegu. To jest sytuacja skandaliczna, która nie może mieć miejsca w krajach cywilizowanych. Dlatego oczywiście również na piśmie przekażemy pani premier nasz apel, list i pozostajemy otwarci na wszelkie możliwości współpracy. Jeśli pani premier tylko i wyłącznie zechce zainteresować się tą sprawą, my jesteśmy do dyspozycji, przekażemy wszelkie informacje. To jest bardzo istotne i w tym apelu jest pewnie taka nuta już pewnej bezsilności, ale te matki i te dzieci nie mogą już dłużej czekać. Tu nie ma czasu na urzędniczą opieszałość. Za chwileczkę kolejne matki będą traciły dzieci. Mam nadzieję, że pani premier jako kobieta i jako premier tego rządu podejmie zdecydowane kroki. Naprawdę skończmy z arogancją ministerstwa, skończmy z arogancją urzędników i żeby Sejm więcej nie oglądał takich scen jak po jednej z komisji łączności z Polakami za granicą, gdzie płacząca z rozpaczy matka spotyka się z murem spojrzeń i uśmieszków dwóch cynicznych urzędników ministerstwa i do dzisiaj ci ludzie nie ponoszą żadnej konsekwencji. To był skandal. Mam nadzieję, że pani premier zareaguje na nasz apel pozytywnie i będziemy mogli tym ludziom pomóc. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, czy są pytania? Jeśli nie, to dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.